Ach, Izrael, ten niewinny, wiecznie zagrożony kraj, który zupełnym przypadkiem od dekad prowadzi najbardziej defensywną ofensywę w historii świata. Bombardują szkoły? No przecież to centra zagrożenia egzystencjalnego. Dzieci? Pewnie miały w tornistrze rakiety, a teraz, o, niespodzianka, atakują Iran. Ale spokojnie, to na pewno prewencja, bo przecież kto jak nie ofiara rzuca się z rakietami na inny kraj, prawda? Świat patrzy, milczy, czasem pokiwa palcem, ale Izrael? On nie widzi w tym problemu, przecież to wszystko w ramach samoobrony, której granice magicznie rozciągają się na sąsiednie państwa. A każdy, kto krytykuje, to antysemita, oczywiście, bo najskuteczniejszą tarczą przeciw odpowiedzialności jest gra ofiary. Ludobójstwo? Nie, nie, to operacja specjalna. Zresztą o czym my tu mówimy? To przecież demokracja, jedyna w regionie. Co z tego, że krwawi?